Jedna kwoka wychowuje kurczaki z inkubatora. Nie zorientowała się, że to nie jej. Druga kwoka kogut cicho, z maleństwami zakupionymi na rynku jednodniówki. Takie fajne pisklaczki. Jeden jest taki śmieszny, gołoszyjka. I też się nie zorientowała, że to nie jej. Podłożyłam, najpierw dziobała, a później się przyzwyczaiła i zaakceptowała jak swoje. Chodź tu mały, pokaż się. Śmieszny. No co, przyszłaś? Jedna kwoka i druga kwoka. Powiem Wam, że te właśnie brahmy olbrzymie, jak również silki, to są jedne z najlepszych kwok. Bardzo często siadają, kogut cicho, bardzo często siadają na jajkach, wytrwale siedzą. Czasami nie do końca, ale ja się nauczyłam teraz podkładać gotowe kurczaczki albo z inkubatora, albo właśnie kupuję takie jednodniówki i po prostu podkładam pod kwokę i ona chowa jak swoje. Sprytny sposób, bo często zdarzało się tak, że kwoka zasiadała na jajkach, a po tygodniu na przykład schodziła, albo nie wiem, było tam 2 dni na przykład do końca, a ona zrezygnowała, więc potem był problem.
Więc teraz tak go rozwiązałam, że podkładam jednodniówki. Tak kogut. Ładne pisklaczki. Oczywiście takie maleństwa potrzebują zjeść gotowane jajeczko. I najlepiej jeszcze jak jest posiekane z pokrzywą, tak drobniutko. Goła szyjka, śmiesznie. No proszę. Nie wiem, czemu te kurczaki tak mają w zwyczaju właśnie te pisklaki wskakiwać na matkę. Często nawet się zdarza tak, że kwoka idzie, a one sobie siedzą na niej i mają darmową podwózkę.